Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Ja niedawno się obudziłam. Poprosiliśmy dzisiaj mamę Przemka, żeby obudziła nas o siódmej albo siódmej trzydzieści maksymalnie, bo mamy naprawdę sporo rzeczy do zrobienia. Już mamy dziewiątą. Zanim do siebie doszliśmy, ogarnęliśmy się w łazience i w sumie Przemek już jadł śniadanie, ja jeszcze nie jadłam, jakoś totalnie nie mam apetytu, bo jutro lecimy na nasze wymarzone wakacje. I wiadomo, już co jest. Stres, ból brzucha. Obudziłam się z takim bólem brzucha, że myślałam, że po prostu mnie poskręca z każdej strony i się dzisiaj nie ruszę. Ale samo przeszło. No będzie ciężko, będzie ciężko. sześć godzin lotu. Ale umilmy sobie ten dzień i rozpocznijmy go pięknie. Pogoda jest śliczna, także chociaż tyle, bo wiecie, jakby jeszcze padało, to by nie było przyjemnie. Ale słuchajcie, czy ja z takim lokiem to się nie mogę budzić codziennie, ale takim wyjściowym. No normalnie Dyson się chowa. Zaczynamy ten dzień. I pomyślałam, że skoro lista <laughs> jest na dzisiaj długa, to oczywiście od czego mogę zacząć? No od paznokci sobie zacznę, nie? Wczoraj, jak wiecie, byłam u mojej koleżanki właśnie z klasy na paznokciach. Robi przepiękne paznokcie, co zresztą widać. Tylko zapytałam się od razu, właśnie to jest fajne, wiecie, jak kogoś znacie. No tak obcej osoby to byłoby mi się głupio zapytać. A tutaj zapytałam się, Gosia, mogę sobie zabrać swój lakier? <laughs> Bo mam taki i taki kolor upatrzony. Powiedziała, że akurat takiego nie ma, ma dużo niebieskich podobnych, ale jeśli chce konkretnie taki, to żebym po prostu wzięła swój, dla niej to nie jest problem. No i bardzo się cieszę. Odebrałam go chyba przedwczoraj z paczkomatu, wczoraj był użyty. I pomyślałam, tak patrząc na te dłonie, bo naprawdę bardzo, bardzo mi się podobają, że po prostu użyję sobie go też do stóp. I myślę, że fajnie będzie to wyglądało. Mam kilka par klapek na wyjazd. Mam też espadryle, w których paznokci w sumie nie widać, ale wiecie, jakieś sandałki też się znajdą, także zobaczymy, co wezmę tak finalnie. Ale myślę, że to jest dobry kolor. Przy okazji, jak paznokcie są w lampie, to dzwonię na lotnisko i do linii lotniczych zapytać, czy moja walizka się zgadza wymiarowo. Mam czas, nie? Dzień przed. Uwielbiam tę muzyczkę. Pół godziny później.
Połączenie jest pierwszy w kolejce.
Od dziesięciu minut. Nie stresujemy i dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo. Do usłyszenia.
Do widzenia, miłego dnia. Wiecie, co jest naprawdę śmieszne i dotyczy Puśki? To, że tam mm, są te luki pod szafkami i ona przez pięć miesięcy, jak nas nie było, ani razu nie chce żadnej zabawki stamtąd. My przyjeżdżamy od razu, bo ona wie, że Przemek się tam <laughs> położy i jej to znajdzie.
I specjalnie tam to wrzuca. Przez cały nasz urlop zawsze. <laughs> A jaka szczęśliwa. A hitem totalnym to już jest w ogóle pani choinka. Dostała ją od nas trzy albo cztery lata temu nawet. W grudniu oczywiście na święta. I zawsze jak my przyjeżdżamy, to ją wyciąga. A przez cały rok nawet o niej nie pamięta. Tylko jak widzi nas. Widzieliście to? Drapała się, jak się popatrzyła, jak usłyszała kamerę. Pierwszy raz się do kamery, Puśka, patrzysz. No, robimy się wideogeniczna. Dalej ci widać nos. No to po paznokciach trzeba wyczyścić łóżko. Nie wiem, jak to działa. Jak działa ten odkurzacz? Ej, to... <gasps> O kurczę! To działa? To działa! Świetny jest ten odkurzacz. Już właśnie dwa dni temu mama Przemka go wyciągnęła i chciała sobie tam odkurzyć pod szafką. I on się złożył nagle <laughs> na pół. Tak jakby pod tą rurą. Jest normalnie taka, nie wiem, sprężyna, w sensie takie, wiecie, jak kiedyś odkurzacze miały zawsze takie te długie... No. No to, co, co się ściągnęło i się odkurzacz ze sobą dalej brało. No i dosłownie on to ma, ale takiego ma to pod plastikiem i w pewnym miejscu się łamie. Przemek się zgodził zrobić prezentację.
No ja sam nie wiem, jak to działa.
Wiem.
Tutaj coś się... O!
O, no świetne.
Tak się łamie.
I wtedy normalnie on sobie wjeżdża pod szafkę i można nim wszystko odkurzyć. Ja chciałam Dysona bardzo od wielu, wielu lat, ale zaczynam się zastanawiać, czy na pewno go chcę. Tam chyba to małe się nie ściąga z góry. A tutaj wszystko można tym zrobić.
Fajne, no.
Fajne, nie?
No to też jest taka szczoteczka, patrz.
Wiem. Przemek mnie zmotywował. Powiedział, że on idzie robić śniadanie, a ja siadam i montuję chociaż dwa filmy. Bo potem będę narzekać cały wyjazd, że nie mam niczego do wrzucenia, a nie chcę znowu tego zawalić. No i właśnie do montażu wzięłam sobie te ciacha. Cztery są takie w opakowaniu. One są naprawdę bardzo dobre. Mają jakieś jagody chyba w środku albo coś innego. Nie wiem, jakieś owoce. Są bez cukru i chyba są z Fitelli. To jest, wiecie, coś takiego jak Belvita. Chyba tak to się nazywało. Były kiedyś takie ciasteczka. Chyba dalej są nawet. Mm, I to jest naprawdę super. Powtórzę się, ale świetnie, że przestali dawać te czekolady, tylko właśnie zastąpili to tymi ciasteczkami, masłem orzechowym i orzeszkami ziemnymi. Dla mnie bomba. I takie mamy dzisiaj pyszne śniadanko. Awokado, frankfurterki, jajka sadzone i pomidorek. Uwielbiam polskie pomidory. Naprawdę w Holandii przestały mi smakować pomidory. A wczoraj jak zjadłam na tym śniadaniu, jak byliśmy, mówię, no nie, kupuję pomidory, jutro jemy pomidory na śniadanie. I oczywiście chlebek mm, żytni. Bardzo go lubię, on jest z Biedronki.
'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make them better.
Yeah, you.
Podoba mi się to, co widzę. To znaczy, no nie do końca mi się podoba, bo jak na razie to przesłano zero procent, <laughs> ale samo przesyłanie oznacza, że zmontowałam film. Także jest super. Ale z minusów zachciało mi się tak spać. Spaliśmy sześć, siedem godzin? Coś koło tego i nie wiem, czy to montowanie <laughs> filmów, czy o co chodzi, ale tak mi się ziewa. Więc zbieramy się szybko. No, laptop zostaje dalej ma zero procent. Przemek mnie nastraszył, jak sprawdził prędkość internetu, że mamy tutaj wolniejszą dziesięciokrotnie niż w domu u siebie w Holandii. Więc no tam się tak w pół godzinki wrzuca, więc na pięć godzin liczę. Nie będzie mnie w domu, więc nie przeszkadza mi to. Byleby do czwartej nad ranem się wrzuciły wszystkie trzy, jeśli je zmontuję. Bo jednak wyjeżdżam i to musi być <laughs> zrobione, nie ma innej opcji. Ja jestem uparty osioł, więc jak sobie postanowię, tak będzie. Jeśli to zależy ode mnie, to tak <laughs> będzie. Idziemy ogarnąć sobie mm, szybki do telefonu. Case'y kupiliśmy wczoraj.
No i tutaj.
Nie wiem, czy to dobrze, bo nie wiem, czy tutaj się na chwilę, za chwilę <laughs> nie okaże, że są jakieś pięć razy tańsze. Ale już byliśmy spanikowani. W Media Expert nie było tych, co chcieliśmy, a w MediaMarkcie były po prostu droższe. No i takie mamy, ale podobno są jakieś dobre, więc zobaczymy.
Mhm.
Zawsze mają paragon, wiecie.
Zobaczymy, co będzie, nie?
Trzeba korzystać tam, gdzie się bardziej <laughs> opłaca. No i mam nadzieję, że mi te telefony nie wypadną.
No ja też mam taką nadzieję. Szkoda, no.
Dlatego ja je trzymam.
Case'y mogę wykraść. W końcu służą do ochrony, nie?
No. No. No i tego się trzymaj. Zostajesz sama? Obudzisz Kubę, jak będzie padał deszcz? O ty, odpowiadasz nam, czy co?
Chyba tak.
No tak wita sąsiadów znowu. To tylko sąsiedzi. Mieszkają tu całe życie, cały rok, wiesz? Już znają twoje szczekanie, nie musisz tego znowu robić. Próbuję walczyć. O, daj głos. Nie, żartuję. Tylko odkurzacz. Aha, wyciągnąć odkurzacz. Widzisz, widzisz, nie robimy tak. Ty nie lubisz odkurzacza, a my nie lubimy twojego szczekania. I musimy tutaj pójść na jakiś kompromis, Pusia. Stwierdziłam, że się dzisiaj nie maluję. Dam skórze odpocząć, bo ostatnio mam makijaż non-stop, poza tym dniem, co jechaliśmy właśnie z Holandii do Polski. E, a teraz czekam na jedenaście dni w makijażu. No dobra, dziesięć, bo jutro lecimy, więc totalnie nie maluję się. Nawet stwierdziłam, że dzisiaj wieczorem włosów nie myję, bo to jest bez sensu. Po tym sześciogodzinnym locie, no to i tak te włosy nie będą ładne na kolejny dzień. I moim zdaniem lepiej je po prostu umyć w hotelu wieczorem przed pierwszym dniem zwiedzania. I teraz ogromna polecajka, jak ktoś jest z Zamościa, to na Hrubieszowskiej piętnaście. Taki adres nam pokazuje na cuk ubezpieczenia. Niczego innego nie znajduję pod tym adresem, ale na górze jak się przyjrzycie, To po lewej w sumie, jak teraz nagrywam, to macie komórkowe telefony, skup, sprzedaż, serwis, smartfony, tablety, laptopy. I tutaj pracuje kolega mojego tata i naprawia właśnie telefony, tablety i laptopy też. Tak przynajmniej by wychodziło z reklamy. Chyba kilka razy widziałam tam jakieś inne urządzenia niż telefony rozkręcone. I właśnie można to je sprzedać, kupić i właśnie naprawić. Ale też można kupić szkiełka, które naprawdę są profesjonalnie założone. Ja nienawidzę zmiany szkła, bo zawsze mnie to stresuje, że będzie jakiś włosek pod spodem, wiecie, później... No nie lubię tego strasznie, jestem taką profesjonalistką, że musi być idealnie. A tutaj pan Mariusz właśnie zawsze założy tak, że nie ma się do czego przyczepić i ma bardzo dobre ceny. Więc same plusy. Też kupowaliśmy wiele razy case'y i naprawdę wszystko było w fajnej jakości. Także taka polecajka z dobrego serca, bo korzystamy z tego miejsca już oj, od ośmiu lat, a mój tata to chyba jeszcze dłużej. <laughs> Ogólnie no rodzice. Więc jak ktoś ma ochotę na nową szybkę, na sprzedaż telefonu albo czegokolwiek, to wie, gdzie się udać. Szkiełka założona. Case'y też. Pięknie te telefony wyglądają. Czarny, no to czarny już był. Nie, też jest bardzo ładny. Ale ten pustynny tytan to jest coś nowego. Do naszej dwójki, <laughs> bo w sumie wcześniej takiego czegoś nie było. No i są...
Taki trochę stary rose gold.
No, coś w tym stylu. I właśnie kiedyś chciałam go mieć, ale wybrałam czarny. <laughs> siedem plusa czarnego, więc teraz coś nowego. E, I są troszkę większe niż te poprzednie. No i super wyglądają.
On taki delikatnie większy od tego od dwunastki.
No, delikatnie.
Bo ma tak jakby, zauważyłem taką różnicę, że ma ten ekran jakby do samego końca rozciągnięty, a w dwunastce to jest jeszcze taka minimalna przerwa.
Tak. Tak, tak. I troszkę się baliśmy tego przycisku, bo to jest taki bajer, patrzcie. Od razu się aparat włącza, więc na wyjeździe będzie to świetna opcja. Słyszałam, że czasami się klika sam, ale widzę, że nie będzie tak łatwo, żeby się samo kliknęło, bo jest troszkę schowane.
Bo jest case.
No i case jest też fajny, porządny. Przemek odkrył nową funkcję latarki.
Ogólnie tutaj możemy sobie ją zwężać, poszerzać. Ciekawe, jak to będzie w nocy wyglądało.
<laughs> Trzeba sprawdzić.
Bo nie dość, że możemy robić ja jaśniej, ciemniej, tak jak było wcześniej, to jeszcze możemy sobie o, wąsko zrobić na przykład.
To jeszcze taką wąską. Nieźle. Śmiesznie to wygląda jak jakaś świeczka. Odwiedziliśmy jeszcze na szybko Media Expert. Mamy nową kartę pamięci, no bo oczywiście moje dwie są całe zajęte. Na jednej są filmiki Przemka, <laughs> które chyba nigdy nie ujrzą światła dziennego. Szkoda, nawet ostatnio rozmawialiśmy, żeby je wrzucić może do mnie, ale no te wyjazdy już były dawno, więc nie wiemy, czy ma to sens. Tak jakby do mnie. Myślę, że same w sobie... Pani idzie, <laughs> nie chcę nagrywać ludzi. Same w sobie może mają sens.
No ale nie wiem, czy nie lepiej na oddzielnym kanale, więc po prostu na razie są do naszego archiwum rodzinnego <laughs> na pamiątkę. Ale jednak tam zostaną, więc po prostu kupiłam nową kartę. Chciałam pięćset dwanaście gigabajtów i nigdzie nie ma. Dopiero chyba gdzieś w Bielsko-Białej? Nie wiem, pan powiedział, że strasznie daleko i że chyba jest tylko jedna. No i mamy nową wtyczkę. Fajnie. Jedną mam z słuchawek, a drugą musieliśmy po prostu dokupić. No i już mamy wszystko na wyjazd. Możemy jechać. Przemek napadł na Lidla. Mamy tutaj... Mm, dla mnie jest ten pistacjowy, bo pokazuję go za każdym razem, jak przyjeżdżamy do Polski, że go kocham całym sercem.
On jest pyszny, no.
Dla Przemka jest dubajski. Mi jakoś to nie siedzi, może wezmę gryza, ale mam wrażenie, że to kataif jest po prostu wszędzie. I ostatnim razem, jak jadłem dubajską czekoladę, to nie czułam się <laughs> najlepiej, więc nie chcę chyba tego. I to jest pistacjowy croissant.
Tak.
No to może być spoko, ale ja zostaję przy moim ponczusiu. I widzicie, kochamy pistację. <laughs> A to jest właśnie mm, coś, za co mam tą nagrodę i mam tego <laughs> pączka. Nie no, ostatnio się śmialiśmy, że zawsze jak wychodzimy z oddawania krwi, to właśnie już nie jemy tych czekolad, że tam chyba pierwszym albo drugim razem jeszcze jedliśmy. I mówiłam, że wolę po prostu pojechać i kupić coś słodkiego, to co lubimy. No i zobaczcie, jak to wygląda. Właśnie sobie przypomniałam niestety, że miałam te badania. No to nie jest w sumie pączek za oddawanie krwi, tylko za badania krwi. Croissant ugryziony. No tutaj już zjedzony.
Mhm, mhm.
I powiem wam, że dobry, włoskie lepsze. Najlepszego jedliśmy na stacji pod Rzymem, jak jechaliśmy do Rzymu samochodem. Nigdzie już takiego nie zjemy chyba nigdy, jeśli tam nie wrócimy. Ale tu jest właśnie taki krem, jak ten nasz, co teraz przywieźliśmy z Włoch w grudniu, bo się pomyliliśmy i wzięliśmy taki bardziej słony. Też nie mieliśmy za dużo czasu, żeby latać po wszystkich sklepach, więc po prostu wzięliśmy to, co było. I tutaj chyba też Przemek mówi, że jest ten sam, ale to smakuje inaczej. Że to pachnie. Mhm. Mhm. To jest ten smak. Testuj Dubaj. Testuj dubajskiego! <laughs> Czekasz na mnie?
Mhm.
Możesz sobie go jakoś zabrać, jak zjesz bez woreczka.
Nie.
A masz woreczek z tego skrosa?
No,
To jestem dobra. <laughs> Miła. Mhm. Oby nigdy ich nie zabrali. Halo, co to ma być? Ja tu widzę jakieś pogorszenie jakości. Ten krem był płynny. I tak jest dobry. Ludzie, jakie to jest słodkie.
Jakie to jest słodkie. Raz. I ja pamiętałam, gdzie Przemek zawsze musi mieć wodę i nawet ja stwierdziłam, że tym razem też chcę wodę.
No, ogólnie bardzo dobry. Taki, wydaje mi się, że podobny do tamtego pączka pistacjowego, tylko że ma to jeszcze ciasto kataifi w sobie. Taki, nie.
A dużo go jest?
Malutko. Tak delikatnie chrupie. Tylko ten pączek jest taki, kurde, jakby, no nie wiem, taki czerstwy.
To weź tak ugryź, żebym mogła kremu spróbować, bo nie chcę jeść tego wszystkiego dookoła, potem się okaże, że kremu <laughs> nawet nie spróbuję.
<laughs> Wczorajszy. Tutaj masz krem.
Tu jest?
Mhm.
Dobra. On jakiś kawowy jest.
Jaki kawowy.
Mmm. Nie, nie, nie. Pistacjowy.
Dobry.
Nie smakuje mi. Uwielbiam tą opcję. Przyjechaliśmy jeszcze na szybko do domu, byliśmy na cmentarzu i w kościele. I jedziemy do moich rodziców, ale jeszcze ich nie ma, także mamy chwilkę i przyjechałam, pomyślałam, że wykorzystam ten czas na to, żeby spakować prezent dla Mai, bo kupiłam jej tam w Holandii przed wyjazdem kilka rzeczy i problem jest taki, że nie mam w co, co zapakować, <laughs> w co tego. No, ale nieważne, dam jej po prostu w reklamce z Alberta zrozumie. I może pokażę Wam, co tutaj mam. Przede wszystkim no problem jest taki, że moja siostra nie może jeść glutenu, bo niestety ma celiakię. I pomyślałam, że zrobi jej się miło, jeśli będzie miała jakieś takie słodkości dla siebie. Mamy musli, bo jeśli dobrze kojarzę, to mówiła, że właśnie musli jej brakuje. To było na samym początku, jak się dowiedziała tylko. A jeśli nie, to po prostu na pewno zje, bo kiedyś pamiętam, że jadłyśmy nieraz z jakimś jogurtem, czy właśnie z mlekiem. Mamy tutaj jakieś takie wafelki, Twixy. Tylko Twixy były, ale no nie wiem, wiem, że mama Twixa uwielbia, albo kiedyś uwielbiała, <laughs> ale no wydaje mi się, że Maja też będzie się cieszyła z tego. E, tutaj mamy takie dwa ciacha. E, to jest cynamonowe, to jest, nie mam pojęcia jakie, chyba jakieś takie cytrynowe. E, mamy takie trzy batoniki. Fajnie wyglądają, sama sobie chyba je przetestuję, jak wrócimy. E, tutaj jeszcze ze słodyczy mamy stroopwafle. Oj, troszkę się delikatnie <laughs> chyba rozpuszczają, więc dobrze, że już je wieziemy. E, tutaj mamy takie różowe ciasteczko. Ono ogólnie jest takie, no ja na przykład za nim nie przepadam, bo jest strasznie słodkie, ale może jej posmakuje, jeszcze go chyba nie jadła nigdy. E, tutaj kupiłam też taką mm, lampę solną. Kiedyś mówiła właśnie, że jej się może taka lampa, ja też taką mam, więc mam nadzieję, że się ucieszy. E, tutaj sobie też kupowałam, to jej też wzięłam właśnie taki balsam do ust. Tylko ogólnie nie wiem, czy wiecie, mm, jak ktoś nie może glutenu, to w kosmetykach też nie może go mieć. Także mam nadzieję, że to glutenu nie ma, ona sobie jeszcze sprawdzi dokładnie. E, tutaj mamy kartkę urodzinową, bo też jej nie dałam kartki na siedemnastą urodzinę, miała w lutym, ale mnie nie było, e, więc przy okazji daję jej kartkę. Ja kocham kartki, często zbieram. Wszystkim mówię, że chcę kartki, <laughs> więc yy, Może ona też będzie sobie kolekcjonować. Tutaj wzięłam takie kolorowanki, takie one się nazywają albo dla dorosłych, albo antystresowe, nawet takie bardziej rozbudowane. I ja mam dwie inne, ale właśnie nie było tych, co ja mam. I wzięłam jej takie, też bardzo ładne. Tutaj ta jest bardzo fajna. No ładne są te wzory, takie fajne, skomplikowane, trzeba trochę, trochę pomyśleć. No i to tyle. Także mam nadzieję, że się ucieszy. I jedziemy szybko, żeby na nas nie czekali, bo za chwilę będą. Przemek właśnie znalazł sposób na biznes życia.
Znalazłem po prostu dobrego sprzedawcę. Gość, jakiś włoski artysta sprzedał niewidzialną rzeźbę za osiemnaście tysięcy euro.
To jest hit! Kto to kupił?
Potrafi, potrafi ludziom wcisnąć chyba wszystko.
Tylko Włosi takie rzeczy, kurwa, potrafią znaleźć.
Patrzcie, jaką mamy super zupkę meksykańską. Jak to dobrze wygląda. Tata robił.
Minęło parę godzin, byliśmy na takich ostatnich zakupach przed wyjazdem. Szukaliśmy naprawdę dobrego S P F-a, żeby nas nie spaliło, <laughs> jak zawsze na każdych wakacjach. Spotkaliśmy też w sklepach Kubę, brata Przemka i moją przyjaciółkę Agatkę. Później dołączyła też do nas jej koleżanka. I tak wszyscy razem sobie chodziliśmy po tych sklepach. Odebrałam też swój zaległy prezent urodzinowy z Ritualsa, a teraz wracamy do domu, bo trzeba się pakować. Jest godzina dziewiętnasta, o czwartej wyjeżdżamy na lotnisko, a spakowanego nie mamy jeszcze nic.
I ostatnia paczka przed wyjazdem. Mój puder doszedł idealnie na czas.
A wraz z pakowaniem chcielibyśmy się już z Wami pożegnać.
Pa, pa!
Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!